Siemano, witajcie, tutaj Wojan i dziś będziemy spadać spadochronem. Patrzcie, pod nami jest taka ogromna dziura i musimy w nią wpaść, a żeby wpaść, musimy dużo naklikać, naklikać klikaczy. To jest kolejny kliker, jest pełno tych klikerów, jeździliśmy już autem, ścigaliśmy się, biegaliśmy, milion różnych rzeczy <laughs> robiliśmy, a teraz jeszcze będziemy skakać normalnie, skakać ze spadochronu. Dobra, klikamy w takim razie ile możemy, klik, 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 jak najwięcej, mamy na to 20 sekund, żeby zrobić jak najwięcej kliknięć. Zróbmy sobie na początku tak w normalny sposób, a potem wykorzystamy sobie nasze wszystkie boostery, kupimy razy dwa kliknięcia, kupimy, wydamy 100 tysięcy robuxów. Oglądajcie koniecznie cały odcinek, na pewno będzie się działo. I uwaga, start! 3, 2, 1, start! Yo, lecimy spadochronem, spadamy, spadamy. No, co jest? Wszyscy nas wyścignęli, wszyscy nas wyprzedzili, a my jesteśmy tak wolni. O, siema, ziom! Lecę sobie tutaj z kimś, yo! Ej, nie oddalaj się ode mnie. Ej, ej! Co jest? Chłopie, czemu się ode mnie oddalasz? Co się wstydzisz? Wstydzisz się, ty debilu! Sprawdźmy, mamy tutaj jakieś koło, zakręćmy sobie tym kołem, zobaczymy, co ono nam w sumie da. Dawaj nam dużo. O, 50 wygranych? Nie, co to jest? Jedna jakaś chmura? 5 wygranych! Ale dziadostwo! Nic ciekawego nam nie wypadło chyba w takim razie. Mamy łącznie 6 wygranych, bo właśnie spadliśmy przez jakiś jeden etap. I mega wolno spadamy, więc słabo idzie. Czy możemy jeszcze raz zakręcić? Nie, za 6 minut dopiero. Dobra, wróćmy sobie, powrót. Powrót, bieżące odbiegi. Aha, czyli patrzcie. Bonus do szczęścia 6 na 50 tysięcy. Okej, powrót. Co? Nie! Co to jest? To jest rebirth prawdopodobnie. Powrót. Dobra, słuchajcie, ile to kosztowało? 1400 robuxów. Nie wiem jeszcze, co to daje. Ale da nam chyba 20% akceleracji, wygranych plus 20%, szansa na kryty. Dobra, biorę to <laughs> za 1400. Chociaż to jest chyba głupie. Nie. Dobra, kupuję to. Ajajajajajajaj. Kupiłem i uwaga, powrót. Dobra, mam bieżące odbiegi, <laughs> ale głupie. O, przebiegam i mam plus 2 wygrane, więc super. Od razu kupuję sobie wszystkie kliknięcia, widzowie. Razy 2 kliknięcia. Potem mamy szansa na krytyczny cios, który daje plus 10% do naszej chyba ogólnej siły, więc bierzemy. Automatyczny klik, automatyczne kliknięcia dla ciebie. Jasne, że to biorę. Może będzie się równocześnie dało automatycznie klikać i normalnie. I mamy jeszcze razy 2 wygrane, więc kupuję to. O, i akurat przestaliśmy latać, więc razy 2 wygrane też sobie to dajemy. I teraz powinniśmy mieć znacznie lepszy wynik, chociaż mamy cały czas 7 wygranych tylko i wyłącznie. Czy ja już mogę coś kupić za te wygrane? Patrz, za 5 wygranych mogę otworzyć sobie pierwszą torbę z hantlami. Hantle, które sprawiają, że nas ściągają w dół, wiecie. Szybciej wtedy spadamy w dół. Dobra, sprawdźmy w takim razie nasze hantle. O, 150 kilo one mają?
Ty, biorę te hantle i zaczynamy odliczanie. Klikam. O, yo! Ale mamy kliknięć 200, jest dużo więcej, dużo, dużo, dużo więcej. Mamy już 300, przecież wcześniej mieliśmy ile? Z jakieś 80 chyba tylko. A teraz patrz, mamy już 300, zaraz będzie 400. Jazda, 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 klikaj tam, mordeczko. Tak nawalam w tą myszkę, że nie wytrzymam. Tak nawalam w tą myszkę, że nie wytrzymam, więc... Okej, okej, zobaczymy, co teraz się wydarzy. Mamy aż 400. Pyk! Wow, jakie przyspieszenie! Ej, dużo szybciej spadamy, dużo szybciej. Lecimy, mordeczko! I już pierwszy level zaliczony, widzowie. Mamy plus dwie wygrane, bo mamy razy dwa, trzeba to pamiętać. Ile kosztuje milion wygranych? Sprawdzamy. <gasps> 18 tysięcy robuxów. Ktoś tu chce zarobić robuxy, chyba twórca gry. Dobrze, sprawdźmy, czy jesteśmy już gdzieś tutaj widoczni po lewej stronie. Nie, nie ma nas tutaj nigdzie, patrzcie. Tam nigdzie nas nie ma jeszcze, bo jesteśmy za słabi. Musimy to zmienić. Czy można jeszcze coś kupić? O, można, patrz! Szybkie otwieranie. Razy 3. Otwórz 3 worki naraz. Nie, to nie. Osiągnij maksymalną prędkość 2 razy szybciej. Co? A może to jednak jest potrzebne? Dobra, kupuję to. Razy 2 i razy 3. 650 robuxów kolejna też leci. Iś! No i pięknie, mamy to. Dobrze, to ja bym chciał teraz sobie kupić 100 tysięcy wygranych. A co tam? 2000 robuxów, mordeczko. Lecimy! Dobra, mamy. Patrz, mogę kupić teraz powrót i mieć zwiększone te boosty. Dobra, ja już chcę sobie wrócić, tak, dokładnie, wracamy, jesteśmy z powrotem i patrz, mamy tutaj na przykład hantle za 1600 robuxów, które sprawią, że już w ogóle będą nas tak ciągnąć w dół, będą nas. Tutaj nie ma nic, tutaj mamy skoki, 25 skoków, przyspieszenia plus 5%, ej, ja to chcę. Za mało skoków, graj rundy, aby wygrywać. A, mamy dwa skoki. Nie zaliczyło nam tego skoku, bo nie dotrwaliśmy do końca. Serio, serio. Dobra, sprawdźmy tutaj. Mamy wygrane 10 tysięcy. Jazda. Kupujemy to za 10 tysięcy wygranych. O, już widzę, że dostaliśmy jakiś giga hantel. Yo, niezbyt często, więc to mi się podoba. Taki rzadszy. O, ale ładnie ten hantel wygląda. No i od razu spójrzcie. Noob versus Pro. Tutaj po lewej trzymam zielony hantel noobski, po prawej niebieski pro. 9, 10 tysięcy ma. Yo, ale potęga. Można peciki kupować? Gdzie można peciki kupować? Zaraz zaczyna się kolejny wyścig. Jakie są topki? Top wynik 50 najlepszy, najlepszy wygranych, 71 milionów ktoś ma wygranych. 4 miliony, żeby dostać się do topki potrzebujemy, ale jazda. Dobrze, teraz mamy giga mocną nasze hantle, więc słuchajcie. Ej, co tak słabo nam idzie? Czekajcie, kupię wygrane. Nie, nic to nie daje. O, automatycznie mi klika. Nie musiałem klikać. Okej, ale czemu tak wolno? Jakby nie daje mi to dużo jakoś giga, giga dużo. Wiecie co? Chyba trzeba mieć więcej tych wygranych, tego tutaj. Kupujemy w takim razie kolejne. I uwaga, co to będzie? Aj, znowu to samo. A szkoda, dobra. I teraz może spróbujemy tam wskoczyć. Uwaga.
Skoczymy. Uff, o patrz, trzymam na sobie, na sobie to trzymam. Jazda, wskakujemy! Yo! Ale lecimy! Ale lecimy! Ale wyprzedziliśmy tyle osób, zaraz pojawimy się o tutaj. Patrz, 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 patrz. Jest Wojan Team! Yo, Wojan Team, widzowie! Ale lecimy szybko! Naprawdę wystarczyło tak niewiele, żeby już być najlepszym na serwerze? Patrz na to, mam najwyższy wynik 20 tysięcy, największa prędkość. Okej, a ktoś ma 60 tysięcy, więc są silniejsze osoby. <laughs> Ale i tak lecimy jak szalony. Jak szalony. No to w takim razie gituwa, to mi się podoba. Pokonujemy kolejny etap. Oj, coraz więcej wygranych dostajemy też przy okazji za te etapy kolejne. Jak będziemy bardzo szybko je pokonywać. Widzę, że jakiś typek mnie dogania. Ej, ktoś mnie przegonił w ogóle. Widzicie? Ktoś już kończy tam metę ma. No i patrz, kolejna osoba mnie wyścignęła, patrz jak tam leci szybko. Dobra, panie, już po mnie. Już po mnie, nie ma mnie. Dobra, chociaż jeden raz przejdę to całe, jeden raz. Jeden raz i koniec, widzowie, i zobaczymy. Uwaga, już prawie dobiegłem do mety. Mamy to, mamy. Dobra, super, mamy. Wow, 1000 wygranych dostałem za to. Ale dużo, dobra, reset, reset, bo mi się nie chce. A, zaliczyło mi ten skok jako skoki. Super, w takim razie wiemy, że potrzebujemy więcej tych torb. Torby. Za 10 tysięcy wygranych kolejne. Może otworzymy 3. Dobra, muszę kupić to coś. Dobrze, kupujemy za 350 tysięcy otwieranie potrójne. Wymagany game... No, mam Game Pass, kupiłem przed chwilą DP, no! No i co? Mamy 3, ale słabiackie. 3 słabiackie. Myślałem, że będą lepsze. No dobra, no cóż, no cóż, no cóż. Sprawdźmy, ile nam się wyposażyło ich. Gdzie one są? A tu. No, słabo tak szczerze, słabo. Mamy same 10-tysięczne teraz. Czy można je połączyć? Patrz, można. Połącz stację. To, to i to. Tego nie mogę. Okej. Nie mogę, w takim razie muszę kupić kolejne. Kupujemy, kupujemy, kupujemy i sprawdzamy, co nam znowu wypadnie. Aj, dobra, dobra. Jest git, jest git. Ja nie narzekam. W takim razie. I lecimy połączyć je. Raz, dwa. Nie mogę! O, dobra, dobra, już muszę klikać, już muszę klikać. Klikaj, klikaj, klikaj. Niech się klika, mordeczko, niech się klika, niech mi się to zarabia. A my kupimy w tym czasie... A, nie możemy kupić. Dobra, czekajcie. Jakbym kupił 500 tysięcy... 500 tysięcy wygranych za 10 tysięcy robuxów! Widzowie, musicie za to zostawić łapeczkę do góry, ponieważ kupuję to. Kupuję to. Musiałem to zrobić, przepraszam, widzowie. Oj, co mamy tutaj w ogóle? Za 1600 robuxów mamy te mega mocne hantle. One dają 20 tysięcy?
Och, to ja myślałem, że one będą silniejsze. Patrz, jak śmiesznie się poruszam. Dobra, kupmy te za 75 tysięcy wygranych i zobaczymy, czy będą silniejsze od tych za 1600 robuxów. Uwaga. Ło, ej, no często. Jakiegoś słabiaka dostałem, którego często się dostaje. Pff, co to ma być? Co to ma być? What are those? Ile on daje? 18 tysięcy! Ej, chociaż w sumie to nie jest taki zły wynik. A co dają peciki? Ja bym chciał pecika sobie jakiegoś ogarnąć. Gdzie jest pecik? Tutaj, patrz. 25 skoków potrzebuję. Dobra, to ja skaczę, patrz. Siu! Skoczyło, zaliczyło mi skok? Nie wiem, czy mi zaliczyło. Dobra, ale lecę szybko! Ale lecę! Ale prędkość, mordeczko, mamy już maksymalną prędkość i to mi się podoba, już nic nie muszę robić. Sprawdźmy w naszym sklepie, czy coś jeszcze jest. Fast open, nie. O, szansa na czemu tego nie mam? Szansa na... Przecież ja to kupowałem, widzowie. Szansa na kryta. Widzowie, oczywiście wojanshop.pl, dołączajcie do Wojan Teamu. Teraz na zimę idealne, na jesień idealne bluzy cieplutkie, fajniutkie. Zapraszam, pierwsza linia w opisie i pamiętajcie, do każdego zamówienia zdjęcie z autografem za darmo. Za darmo, mordeczko, to uczciwa cena. <laughs> Idziemy, mamy wygrane. I czekaj, czekaj, jakbym zrobił reset charakter, okej. I skoczył jeszcze raz, to czy mi zaliczy ten skok? Nie. Widzowie, niestety, ale przetestowałem ten trik i nie wyszedł, nie wyszedł. Widzimy, że jedna osoba tutaj skoczyła 165 razy. No gratulacje dla niej, mi by się tyle aż nie chciało. Roszczenie, co to jest? Aha, dobra, dostałem coś. Sprawdźmy, gdzie się kupuje te dynie? Dynie lub jakieś skoki, patrz, tutaj można to kupić, ale potrzebuję 25, no nie mogę, no. Czekaj, tutaj coś mogę kupić. Za 1 milion wygranych, ja nie mogę, ale to byłoby potężne. Dobra, kupmy jeszcze jedną za 75 tysięcy. Ale to będzie scam, widzowie. Wow, niezbyt często, będzie lepsze od tamtego. Będzie lepsze, sprawdzamy w takim razie. Ile daje? Uwaga. 19,5, myślałem, że dużo więcej będzie dawało. Dobra, dobra, to w takim razie zakładamy. Jo, jak to wygląda! Mam na plecach, ze starym na plecach biegam. Ale ja wolałbym to na plecach. Dobra, bo w ogóle nabijam se kliknięcia. Widzowie, teraz dopiero zauważyłem, kliknięcia nabijam. Dawaj, 50 tysięcy mamy, 50. A kto tutaj miał najwięcej? Najlepszy wynik 50. Ktoś tam, no kurczaki, 300 tysięcy widziałem gdzieś, 300 tysięcy. Biegnij, biegnij, biegnij! Spadaj tam na dół, spadaj tam na dół, szybko, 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 mordeczko, szybko, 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 ole lecę! Yo! Patrz, wyprzedziłem wszystkich. Chyba będę najszybszy w tej grze. Chyba, tak mi się wydaje, że będę najszybszy. Zaraz skończę tą pierwszą grę.
Yo, jak ja <laughs> lecę szybko. Mam 400 tysięcy wygranych, więc jeszcze mogę z tymi wygranymi coś zrobić. 394 dokładnie tysiące mam. I patrz, kończę właśnie teraz. Kończę to! Mamy pierwsze za nami osiągnięcie, czyli pokonanie całej drużyny. Czy ktoś mnie teraz dogoni? Chyba już mnie nikt nie dogoni, ponieważ dopiero pierwsza osoba kończy po mnie. Widzisz ten wyścig, widzisz? A ja już jestem w połowie drugiego, więc absolutnie nikt mnie nie dogoni, ale widać, że dużo zarabiamy też przy okazji, bo patrz, mamy wygranych 396 tysięcy i zaraz nam się to powiększy. 397 będzie. 397,6, więc dostajemy 1500 wygranych za każde zakończenie takiego skoku, więc całkiem sporo. Moglibyśmy dobić 400 tysięcy właśnie. Patrz, tutaj mogę jeszcze sobie to zwiększyć. Kupić. Szansa na kryty, bonus do szczęścia, odblokuj na 5. poziomie. Kusi mnie, żeby to kupić, widzowie, ale nie wiem, czy jest warto, nie wiem. Dobra, kupię i zobaczymy. Ale co to znaczy powrót? Odrodzenie wymaga tylko zwycięstw. Czy ja stracę wszystkie zwycięstwa? Jej, boję się, że stracę wszystkie zwycięstwa. Mam 400 tysięcy, to byłoby takie głupie. Może kupię sobie wszystko, co mogę. Kupię sobie wszystko, co mogę za 400 tysięcy zwycięstw. A tak się składa, że akurat dobiliśmy 401 tysięcy. A więc w sumie skacząc też da się ładnie zarobić. <laughs> Koniec skoków i teraz, widzowie. Yo, za 250 tysięcy otwieramy to coś. Otwieramy za 250 tysięcy. Jazda, jazda, biała gwiazda, mordeczko. No nie, no dostałem coś, co jest często. Co za totalny normalnie. 50% no to było... Nie, dobra, totalny, totalny rozbój w biały dzień. 28 tysięcy. Co? Co? <laughs> Nie no, scam, mordo, scam. Jak nic, nie biorę tego więcej. O, klikam, klikam już, klikam kolejny raz. I co ja miałem zrobić? A, miałem zrobić ten, powrót miałem zrobić. Powrót, powrót. Dobra, kliknąłem powrót. A, nie resetują się wygrane. Dobra, ty to fajnie w sumie, jak się nie resetują wygrane. Kliknij, by uzyskać prędkość, klikam. Chociaż w sumie, no właśnie, nie muszę klikać. Dobra, to wiecie co? Ja bym chciał ten powrót sobie dobić jeszcze więcej. Więc kupujemy kolejne 500 tysięcy wygranych. Nie, to jest głupie. Kupuję, kupuję, kupuję. Ja nie mogę, 20 koła robuxów wydałem. A! O, niedobrze, niedobrze. Odblokuję. Okej, i teraz 150 tysięcy odblokuję. I teraz 250 tysięcy. Odblokuję! Bonus do szczęścia mam teraz. Nie, mam nadal zerowy. Czyli akceleracja mam 75. Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej biegnij. Dobra, <laughs> w sensie spadaj. Wygrane 100% mam. Czyli 100% więcej wygranych dostaję. Yo! Czyli będziemy naprawdę dużo teraz dostawać. Mamy 79 tysięcy, no powiedzmy 80. Sprawdzimy, ile będziemy mieć na samym końcu. Sprawdzimy, no dawaj, dawaj, bo już zbliżamy się do końca też przy okazji. Więc 80 tysięcy wygranych.
I mamy 83 tysiące, więc 3 tysiące wygranych mniej więcej, co takie pokonanie tutaj skoku dostajemy. A skąd mam wziąć zwierzątka, to mnie też zastanawia. Dobra, wiecie co? Jeszcze mam jeden pomysł, bo tu jest takie fajne miejsce. Połącz stację się nazywa. I w tym miejscu możemy na przykład połączyć właśnie te tutaj rzeczy. A dużo dostajemy wygranych. Ile mamy wygranych? 80 tysięcy. Dobra, to patrz na to. Kupuję po 3. Kupię ich jak najwięcej jeszcze. O, dostałem jedne rzadkie. Więc fajnie. Rzadkie to dobre. I kupiłem ostatni raz jeszcze po 3. O i kolejne rzadkie. I przy okazji dwa razy niezbyt często dostałem. I teraz łączymy te tutaj cwaniaki. 80% starczy. Dobra, 80% starczy. I dostajemy cwaniaka za 20 tysięcy. Dawaj, dawaj. Nie no, jak wypadnie nam czerwone. Jest, dobra, wypadło nam dobre. <laughs> Jakby wypadło czerwone, to nie wiem, co bym zrobił. Okej. I kolejny raz. Losu, losu, losu. To się bardzo opłaca. I kolejny raz. Dobrze. Moglibyśmy to połączyć. Dostalibyśmy 22 tysiące. Dobra, czy to też można połączyć? 39 tysięcy byśmy dostali! Ej, to jest giga mocne! To jest giga mocne, to się dużo bardziej opłaca. Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Ostatni raz kupuję 500 tysięcy wygranych, ale to jest głupota, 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 totalna głupota. Debin totalny to Wojtek. Debin totalny. Jestem debinem. Dobra, kupuję to! Kupuję to! Dobra, niech cokolwiek wypadnie. Auto open tutaj klikam. Auto open. No nie chcę w sumie biegać teraz. Dobra, auto open, ale potrójnie się otwiera? Nie, no pojedynczo to spada. Ja chcę potrójnie, żeby się otwierało. Dobra, kupiłem tego naprawdę bardzo dużo. Bardzo giga, giga dużo. Zostało mi tylko 270 tysięcy, więc wydaliśmy 230 tysięcy wygranych. I teraz tak, łączymy 80%. Zawsze jest ta szansa 20%. Jak trafimy teraz, to będzie lipa. Oje, dobra. I teraz, już teraz nie wiem, może będziemy robić po 100%. Zróbmy teraz za 100%. Elo. Niech będzie, 100%, cały czas musimy trafiać. Okej, i teraz czy możemy to łączyć? Nie. Możemy to łączyć? Nie. Możemy to? Możemy to. 39 tysięcy byśmy dostali. 60% to odpada. Dobra, musimy to jeszcze połączyć. 100%, jazda. I łączymy to wszystko, łączymy. Musimy zdobyć tego gościa za 40 tysięcy, koniecznie. A tego możemy połączyć? Z czymś tu? Tego? Z niczym innym nie można tego zioma połączyć, to o co chodzi? Nie będziemy mogli zrobić tego gościa, jak tak dalej pójdzie. Dobra, 80%, dobra, jeszcze troszeczkę pootwieram i zobaczymy. Dobrze, i teraz widzowie, ja nie mogę, robimy najważniejszego spina. Najważniejszy spin za 80%, nie mamy nawet 100%, jak nie trafię, to będzie dramat. Wydałem na to wszystko 10 tysięcy robuxów. Jak teraz nie trafię, to...
Ja nie mogę, jak blisko czerwonego. Ja nie mogę, dobra, i tego się już nie da zmienić. Tego się już nie da bardziej połączyć. Super, w takim razie nam się udało. Jeszcze to połączę na 22 tysiące damage'a. Super, cały czas za 80 jak robię, to trafiamy. Może to też połączymy. Nie, dobra, nie będziemy aż tak mocno tutaj przesadzać. 56 tysięcy byśmy dostali, jakbyśmy to połączyli, ale nie, nie, nie jestem aż tak odważny. <laughs> O nie! Trafiłem niestety te 20%. Na szczęście robiąc te szare cwaniaki, ale było blisko, no. Byłby przypał, widzowie, gdybyśmy tego nie trafili. Dobrze. I teraz, widzowie, mamy najmocniejsze rzeczy. Spójrzcie. Zdejmujemy te leszcze i zakładamy te gigamocne mocniaki. <laughs> Jak ja je nazywam, mocniaki. I patrz to! Yo, ale giga moc! Mam 102 tysiące mocy najwyższej. I jeszcze mam jeden pomysł. Spróbować połączyć to na 40%. Czy nam się uda, widzowie? Czy nam się uda? 40% szans. Uwaga! Próbujemy. Uwaga, próbujemy. Uwaga, próbujemy. To było pewne, że się nie uda. Debeno. No ale dobra, próbowałem przynajmniej. O nie, i teraz mamy tylko 99 tysięcy, a nie 100 tysięcy. Nie podoba mi się to. Musimy otworzyć jeszcze więcej jajec. Nie, dobra, nie otwieramy tego. Ale to bym chciał przetestować. Patrz, kupimy jedne te handle za 1600 robuxów. I sprawdzimy, jak one wyglądają. Pyk, mamy. I teraz patrz to, jakie gigamocarne. Yo! Jak idealnie to pasuje. Dobra, bierzemy udział teraz w tym wyścigu. A czemu mam tak mało? Sobie czemu mam tak mało? A, już wiem. Już wiem, bo wcześniej miałem kliknięcia zaliczone, teraz nie mam. Dobrze, w takim razie klikamy, klikamy, klikamy. Klikaj. 3, 4, start! Leci! Niech klika, niech doklika do 100 tysięcy. Dobra, ja w sumie nie muszę klikać, ale niech doklika do 100 tysięcy. Błagam, mamy 94. Myślę, że zdążymy. Ile nam zostało czasu? Ile nam zostało czasu? Nie pokazuje nam tutaj. Spadochronowy zatrzask. 98 tysięcy, 99 tysięcy i mamy 100! Idealnie 100 tysięcy! Lecimy, lecimy, lecimy. Start, start! Ale lecimy z prędkością! Nie no, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, jak szybko. Jak szybko, widzowie. Ja i już mamy maksymalna prędkość już jest. Jo, a oni dopiero zaczynali lecieć. Jeszcze nikogo nie ma nawet tutaj, pa, tutaj nikogo nie ma, a ja już pokonałem pierwszy etap. Nara! <laughs> I to mi się podoba. Taka prędkość to ja lubię. Ale pięknie się to leci. Dobrze. Może kupię od razu to. No w sumie bardziej się opłacało kupić 1 milion od razu. Miałbym 2000 w kieszeni robuxów. Ale, co tam.
I lecimy w takim razie. Mamy już 160 tysięcy nabite, jak widzicie. I szybko, szybko zarabiamy te pieniążki tutaj, w sensie wygrane, nie pieniążki. Dobrze, sprawdźmy teraz, ile w sumie tutaj dostaliśmy, najlepszy wynik jaki jest. Najlepszy wynik 237 byśmy musieli mieć maksymalnego tego rozpędzenia się. Mamy 100 tysięcy, więc troszeczkę za mało, że tak powiem. Ale top 50 wygranych. No nie mamy kompletnie szans, bo potrzebujemy 4 miliony. <laughs> Musielibyśmy wydać 100 tysięcy robuxów, ale na pewno tego nie zrobię.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.